No, no, no. Tłumacz się, tłumacz.
Okej. No, zmiana otoczenia, jak widać.
Dobra. Weber,
Hmm.
jesteś dobry z geografii?
Nie.
To gdzie to jest? Pomóż mi, proszę. Proszę, pomóż mi.
Kurwa, fajnie to wygląda.
No kurwa, jak są takie re- tego, to jest albo Ameryka Południowa, albo Azja. I chuj wie, gdzie to jest.
Nie wiem.
Też. Lol. Dobra, już wiem.
Hashtag me too.
<clears throat> Wiem już, Hubert.
Ja też.
You know?
Yes, I know.
Serio myślisz, kurwa, że tam?
No nie, nie, przecież. Będzie gdzieś. No patrz.
<clears throat> No się odklejasz lekko.
Nie, nie, nie odkryłem się, co ty mówisz, patrz. Kurwa, ty. Dobry jesteś, Hubert.
Hmm.
No kurwa, ale blisko byliśmy, nie?
No, nie, bo to e, ten, ja przez chwilę zobaczyłem flagę, nie? I
Ja myślałem, że to jest Tajlandia.
nie, to była flaga Kambodży, bo ja się dużo flag uczyłem, także wiem.
Kurwa, ja nie znam flagi Ka- Kambodży. Z czym do ludzi.
No jeszcze sobie dla pewności w internecie wpisałem, znaczy się co?
Ej! Dobra.